Witam Cię w kolejnym wpisie wideoblogu Kobiety Biznes. Nazywam się Joanna Bogacz i na co dzień jestem licencjonowanym doradcą do spraw nieruchomości. Jesteśmy po świętach Bożego Narodzenia, a nadchodzącym nowym rokiem dwa tysiące dwudziestym drugim. Dlatego chcę się z Tobą podzielić trzema sposobami na realizację celów noworocznych. Bo co jak co, na pewno w głowie masz już te plany, to co chcesz zrealizować w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, tylko te plany niestety mają się nijak, skoro w połowie stycznia już są one nieaktualne. Są one nadsta-, odstawione gdzieś na bok, nie mamy konsekwencji. Chcę się z Tobą podzielić, jak to jest u mnie, nie tylko w aspekcie prywatnym, ale także w kwestii prowadzenia firmy, gdzie z tygodnia na tydzień wprowadzam, e, zmiany, udoskonalam firmę, udoskonalam procesy pod względem zarówno świadczonych usług, jak i aspektów twórczych, e, projektów, którymi się zajmuję. Dlatego dzisiaj chcę Ci przedstawić wspomniane trzy sposoby. Sposób pierwszy, czyli mały cel, sposób drugi sześćdziesiąt dni i sposób trzeci porażka. I idziemy do pierwszego punktu, czyli mały cel. Mały cel, ym, czyli jedna czynność, nie dziesięć y, celów, które chcesz zrealizować w jednym czasie, tylko jeden malutki cel. A dlatego, abyś się nie spaliła, nie spalił. W sensie y, jest tak, że nagle wchodzimy z czymś z przytupem, a potem e, z taką z energią, a potem okazuje się, że jesteśmy mm, taki tak stłamszeni tą ilością tych rzeczy do zrobienia, że to nas wręcz demotywuje i stoimy w tym miejscu. A chodzi o to, żeby konsekwentnie te cele realizować po to, żeby wprowadzać te zmiany. Dlatego e, jeden mały cel zamiast kilku. E, Drugi sposób, to i oczywiście on wynika z tego pierwszego, to jest sześćdziesiąt dni. Ja na realizację danego celu daję sobie sześćdziesiąt dni, czyli dwa miesiące. Bo właśnie tak jak już wspomniałam przed chwilą, nie chcę, żeby to była jakaś presja, że coś mnie tu co chwilę atakuje, że nie wywiązuję się z czegoś, wręcz przeciwnie. To ma być uzupełnieniem mojego czasu, który ma być jak najbardziej wartościowy, ale nie tak, że ma być już zaraz natychmiast, bo dojdziemy do takiego momentu, jakim jest właśnie wypalenie, demotywacja i w ogóle już później będziemy, będziemy wchodzić w wymówki, stereotypy, czyli ta frustracja nas będzie jeszcze atakować. Dlatego sześćdziesiąt dni. I za tym idzie sposób trzeci, <clears throat> przepraszam, To jest porażka, tak go nazwałam. Czyli jak coś Ci nie wyjdzie, dostaniesz jakąś lekcję, jakąś informację, że trzeba było zrobić to tak, a nie inaczej. Ja celowo użyłam teraz słowa porażka, bo dla mnie, tak sobie tutaj zapisałam, nie wiem czy widać, równa się nauka. Dla mnie jakby ta, te właśnie te porażki, te sytuacje, które dostajemy, e, informacje zwrotne, to jest nauka, w postaci której mm, mogę udoskonalić mój cel. Bo to, że em, ja jestem obecnie na realizacji strony internetowej Kobiety Biznes. Mam już to wypunktowane po ilości stron internetowych, których już robiłam w ramach firmy, ale coś mnie może zaskoczyć, czyli to jest ta potencjalna porażka. To po prostu aktualizuje ten cel o właśnie tą wspomnianą porażkę, o tą właśnie naukę. Także, także nie, nie możemy traktować porażki, nie, nie, że nie możemy, ja jej nie traktuję jako porażki, bo ta porażka jest dla mnie nauką, e, lekcją, gdzie mogę coś jeszcze bardziej udoskonalić, więc ja nawet czekam na jakąś sytuację taką, żeby mi dało do myślenia jeszcze: Joanna, no ale to możemy zrobić inaczej, przecież tu jest lepsze rozwiązanie, a o tym nie pomyślałaś. Więc nie ma w tym nic złego, właśnie to jest, to jest coś naj, najlepsze, co nas może spotkać, czyli wyciągnięcie nauki z, z konsekwencji realizacji celów. I teraz, teraz dosłownie szybciutkie podsumowanie, czyli trzy kroki. Pierwsze, wybieramy sobie mały cel do zrealizowania, drugie, dajemy sobie sześćdziesiąt dni na realizację i trzeci, jeżeli zobaczymy jakąś potencjalną porażkę, to udoskonalamy ten cel. I nie może Ci nie wyjść. Tak robisz sobie z jednym celem, z drugim, trzecim, aż pod koniec roku okaże się, że masz tych celów zrealizowanych X. Ehm, także e, to tak e, w ramach postanowień noworocznych. Ehm, Teraz jesteśmy jedną nogą do przygotowań domówki e, sylwestrowej, czy też w ogóle Sylwestra. E, nadchodzimy właśnie, wchodzimy w dwa tysiące dwudziesty drugi rok. E, także nie wiem, gdzie go spędzasz, gdzie się będziemy, gdzie się będziemy widzieć następnym razem. Natomiast z tego miejsca chcę Ci życzyć wszystkiego dobrego. Nieważne, czy ten Sylwester spędzisz w domu, czy spędzisz go gdzieś poza. Najważniejsze, żeby, żeby on był dla Ciebie huczny, żebyś wszedł, weszła w nowy rok z przytupem, z takim zamiarem, z takim nastawieniem, jakim, jakim chcesz. I trzymam kciuki, trzymam tak, trzymam mocno kciuki na, za konsekwencje realizacji Twoich noworocznych celów e, i mam nadzieję, że w tym jest między innymi cel o własnej nieruchomości. Wszystkiego dobrego i widzimy się już za rok, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Do zobaczenia!